Czołem! Dzisiaj krajobraz z Jarosławem Królewskim.
Witam wszystkich serdecznie.
Jesteśmy w Warszawie, w siedzibie Synerise, firmy Jarosława Królewskiego, który jest bardzo popularny w ostatnim czasie w Krakowie, głównie za sprawą interwencji w Wiśle Kraków. Klub, który upadał, był na skraju bankructwa. Jarek z grupą, rozumiem, zaktywizowanych przedsiębiorców i kibiców stara się wyprowadzić na prostą. Jak idzie?
Tak, głównie kibiców myślę. Myślę, że idzie bardzo pozytywnie. Klub jest rentowny po dwóch pierwszych kwartałach, więc uważam, że idziemy do przodu.
Kibice przede wszystkim kojarzą Wisłę z całego tej afery związanej z wyprowadzaniem pieniędzy. Jak to wygląda od strony prawnej? Prokuratura działa?
Myślę, że tak, że aktualnie śledztwo jest prowadzone, nawet dzisiaj były pewne zatrzymania, natomiast to dzieje się gdzieś tam w tle, nie zawraca to nam głowy. Robimy rzeczy, które są dzisiaj prymarne, najważniejsze z punktu widzenia klubu, działalności klubu. W kwestiach sportowych podstawowe.
Co jest prymarne? <laughs> Nie, ja wiem, tylko co to jest dzisiaj z perspektywy klubu.
Okej.
Jak jest prymarne? Co najbardziej jest prymarne?
No to przede wszystkim to, żeby klub dzisiaj...
Jarek jest znany z tego, że mówi binarny, teraz prymarny, to jest <laughs> powszechne słowa.
Nie no, to bardzo takie podstawowe. Tak, dokładnie. Natomiast to, co jest ważne, no to myślę, że klub dzisiaj porządkuje się w jakiś tam sposób, nie wiem, strukturalnie, organizacyjnie. Jesteś, myślę, że bardzo fajny, jeśli chodzi o sport, czyli mamy naprawdę dobrą drużynę, która może walczyć z wieloma innymi klubami w Ekstraklasie o najwyższe miejsca. I myślę, że zaczyna być Wisła po prostu zdrowym organizmem i z tego się chyba najbardziej cieszymy.
Kończąc ten trochę taki kontekst, dlaczego rozmawiam z tobą, rozumiem, że ty wszedłeś do tego biznesu, chociaż nie zajmujesz się piłką nożną. Na co dzień jesteś człowiekiem, który ma swój startup, Synerise, który zajmuje się sztuczną inteligencją.
Tak, zajmujemy się...
Co to jest ta sztuczna inteligencja, jak się na tym zarabia?
Wiesz co?
Wiesz, Filipiak twierdzi, że każdy startup to jest tylko i wyłącznie dobry PR. Więc jesteś dobrym PR-owcem, ale dowozić jakieś produkty?
Ja myślę, że tak, dowozimy. No, myślę, że odzwierciedleniem tego, co dowozimy, a czego nie dowozimy, są nasi klienci i to bardzo duzi w Polsce. Jesteśmy też jednym z największych klientów i partnerów Microsoftu Europy Środkowo-Wschodniej. Mamy sporo tych danych, więc jakby te nasze analizy mogą być faktyczne, czyli wiecie dokładnie, że ta sztuczna inteligencja jest wtedy właściwa, gdy ma odpowiedni podmiot analiz, czyli w tym wypadku naszym są to dane. No
A taki konkret, jakbyś mógł powiedzieć takim laikom zupełnie.
to na przykład jeśli robisz zakupy dzisiaj w niektórych sieciach handlowych, no to tam Synerise wspomaga decyzję o cenach, o segmentacjach tych produktów, z których korzystasz. I generalnie sprawia, że chcemy dzięki tej sztucznej inteligencji trochę eliminować rutynę z życia człowieka. I myślę, że to jest podstawa, taka misja informatyki, czy też Za tym idąc sztucznej inteligencji.
No dobra, to tak tytułem wstępu, a teraz to, co jest jakby z perspektywy mojej kampanii i nowego definiowania miasta na nowo najciekawsze, to są takie dwa tematy. Pierwszy, to co wy zrobiliście wokół Wisły, to jest dla mnie pokazanie, że czasem jakaś jest bezwładność starej instytucji, zasłużonej, klub piłkarski z ogromnymi tradycjami, siatka jakichś powiązań mafijnych go jest w stanie zaprowadzić na dno i nagle przychodzą, no bo tak naprawdę dzisiaj w Wiśle znalazłeś swojego kolegę i to z Gorlic. Dwóch gości z Gorlic, mających energię, zaczyna ratować klub. To jest dla mnie taka historia i zresztą dość młodych, 30-latków, ty chyba wtedy byłeś przed 30. Dwóch gości młodych z Gorlic ratuje klub, który jest ikoną Wisły Kraków. Jaki wniosek jakby społeczny z tego można wyciągnąć?
Odmłodziłeś mnie trochę, już kończę w derby Krakowa 33 lata, natomiast, ale dziękuję.
A, to sorry. Dobra.
W każdym razie jest tak, że myślę, że to miało właśnie na celu pokazanie młodym ludziom, młodym przedsiębiorcom, czy też po prostu osobom, które zajmują się taką pracą kreatywną, że dzisiaj nie jest tylko i wyłącznie istotne, jak dużo pieniędzy masz na koncie, tylko wydaje mi się, że jak kreatywnie możesz myśleć o pewnych tematach i też wywierać wpływ na to, co się dzieje wokół ciebie. I myślę, że Wisła jest takim przykładem, że jeśli się dobrze wykorzysta energię kibiców, społeczności do dobrych celów, to jest się w stanie tutaj w naszej społeczności, czy też w kraju osiągnąć naprawdę dużo.
Ale wiesz, to też pokazuje, że ci ludzie potrzebują pewnego przywództwa. Znaczy, jak ty zdefiniowałeś jakby co trzeba robić, czy wasza grupa trzech tych inwestorów jakby pokazała pewien kierunek, no to ludzie jakby w to weszli i nagle się okazało, że w ciągu 24 godzin zebraliście 4 miliony złotych tym crowdfundingiem. To pokazuje, że jakby bierność Majchrowskiego czy innych ludzi wokół przez lata, jakby nic się nie działo i nagle po prostu da się jakby odwrócić ten trend, tak?
No tak, no znaczy dla mnie
To jest...
tak, ja myślę, że tak jest ze wszystkim. No, trochę martwiło mnie to, że wiecie, w takim dużym kraju jak nasz nie było osoby, która byłaby w stanie zaryzykować. Ja myślę, że to nasze, taki powiedziałbym, awers duży do ryzyka w Polsce, do biznesów ryzykownych, czy do myślenia o rzeczach bardziej ofensywnie jest dość, ofensywny sposób jest dość duży. Natomiast myślę, że to się będzie zmieniało. Ja znam wielu fajnych przedsiębiorców, wiele osób, które zajmują się technologiami, którzy już dzisiaj inaczej patrzą na świat, nauczyli się trochę tego świata przez internet i myślę, że to jest coś, co otwiera nam nowe horyzonty i też będzie miało swoje implikacje w tym życiu instytucjonalnym Krakowa, czy też innych miast w Polsce.
Ale z mojej perspektywy, jako człowieka, który działa bardziej w tematach humanistycznych, społecznych, to zawsze jest taki problem, że wy z tego świata technologicznego nie interesują was te zagadnienia. System podatkowy.
Jak nie? Oczywiście, że nas interesują. Ja jestem z wykształcenia też socjologiem, więc inżyniera społeczna jest bardzo istotna.
Interesują, tak? Wiem, no ty jesteś trochę innym, nie?
Ale
Natomiast czy naprawdę uważasz, że wśród przedsiębiorców w Krakowie ludzi na hasło pod tytułem ok, to teraz zorganizujmy inaczej transport publiczny, kwestie smogu, kwestie szkół.
A czemu nie? No ludzie mieszkają ludzie kochają Kraków, ludzie mieszkają w Krakowie, zależy nam na, <laughs> tak, zależy nam na tym i ludziom na tym, żeby mieszkać w lokalizacjach, w których i zarówno rodzinom tych osób nie brakuje niczego.
Taką energię da się wywołać? Mówimy to tutaj, w centrum Warszawy.
Zależy nam na tym, zależy tym ludziom również na tym, żeby te wszystkie instytucje, które funkcjonują, żeby działały w sposób prężny, działały w sposób innowacyjny, nowoczesny, tak żeby nie marnowały czasu, który jest jednostką nie do kupienia dzisiaj. W związku z tym ja uważam, że cały czas jest miejsce na to, żeby się poprawiać. Ja uważam, że oczywiście łatwiej jest być racjonalnym, bo przeważnie, wiecie, ambitne rzeczy są nieracjonalne. Oczywiście to
Okej, Jarek, a co trzeba zrobić, żeby wywołać tą energię? Bo to jest też jakaś taka bariera, wiesz, innego języka.
Znaczy,
Ty jesteś, niektórzy mówią nawet, że internetowym jakimś takim... <laughs> No tak, nie chciałem tego mówić.
Cybermarianem? No właśnie, no dobra. Ale czemu nie? No ja jestem.
To pokazuje, że jakby odbiór języka, o którym ty mówisz, definiowania problemów, jest dla świata na przykład kibiców piłkarskich zupełnie egzotyczny. I mam wrażenie, że taka bariera językowa występuje wtedy, kiedy się ma urzędnik, społecznik spotkać z kimś, kto się zajmuje sztuczną inteligencją i oni często się nie są w stanie dogadać, nie? Bo trochę opowiadają o dwóch różnych światach. I to jest jakby dla mnie zagadnienie, jak w tym Krakowie, gdzie potencjał techniczny, technologiczny jest ogromny, spotkać jakby ludzi o różnych wrażliwościach, różnych językach i jakby pokazać im wspólny cel, nie?
Znaczy, mnie się wydaje, że to jest tak, że jakby ta praca w Krakowie jest, przykładowo w Krakowie, bo w Warszawie oczywiście również, w innych miejscowościach też, jest od wielu lat prowadzona, jakby budowana, więc z mojej perspektywy no, sam Krakowski Park Technologiczny, jeśli chodzi o Kraków, jeśli chodzi o zarząd, tak, oczywiście, więc ja osobiście bardzo miło, tak, no na samym początku w takiej rundzie seedowej to był jeden z pierwszych naszych inwestorów.
Bo wy tam byliście jako Synerise długo, nie? Oni chyba też zainwestowali na jakimś etapie w was.
Uważam, że bardzo miło wspominam ten czas. Myślę, że Krakowski Park Technologiczny też go miło wspomina, bo mają fajny zwrot z inwestycji <laughs> już. Natomiast i cały czas mają jeszcze akcje.
Instytucja publiczna, która zarobiła, no to jest rzadkie.
Tak, i mają jeszcze cały czas akcje w Synerise, więc myślę, że będą spoglądać fajnie w tą stronę, co się z tym dalej stanie. Ale oczywiście to są takie instytucje wychowujące również, więc wychowujące myślę, że w dwie strony. Z jednej strony tych urzędników, którzy muszą się otworzyć na tą młodzież, a z drugiej strony trochę tą młodzież, która też musi pracować w tych ramach, które jednak tyczą się na przykład pomocy publicznej, czy elementów, które nie są proste, zero-jedynkowe, czy też binarne. Po prostu.
Binarność musiała paść.
Tak.
A jak z perspektywy w takim razie już nie tych społecznych rzeczy i publicznych, ale firmy? Wspomniałeś Krakowski Park Technologiczny. Czy jest dużo tego typu przestrzeni w Krakowie, gdzie ludzie o twoich temperamencie do przedsiębiorczości i zamiłowaniu do technologii mogą się rozwijać? Bo ja takie mam poczucie, że tego trochę brakuje. Jednym z takich pomysłów moich jest to, żeby ten szpital wokół Kopernika, dawny szpital uniwersytecki, nie wpadł w ręce deweloperki, tylko żeby tam zrobić taki kolejny jakiś kampus Zieloną dzielnicę innowacji, ale w ogóle jakby nie czuję takiego zrozumienia, że po prostu, wiesz, w Krakowie nie ma jakby takiego myślenia w kategoriach, dobra, to teraz spróbujmy tą energię gdzieś zgromadzić, no bo ci ludzie się muszą gdzieś poznać, muszą mieć, powiedzmy, bliskość geograficzną, nie?
Mhm. Znaczy, ja myślę, tak.
Jakby to...
Ja myślę, że wiecie, no Kraków jest jeden z dwóch największych miast chyba w Polsce obecnie, więc jakby z mojej perspektywy jedno to jest oczywiście wspieranie osób, które zajmują się technologiami, ale pamiętajmy też, że Kraków to jest miasto artystów, to jest miasto ludzi szczególnie uzdolnionych, jeśli chodzi o kulturę, jeśli chodzi o różnego rodzaju takie walory, powiedziałbym, artystyczne. Więc z mojej perspektywy to jest tak, że raczej trzeba podchodzić do tego w taki sposób, że buduje się taką społeczność, w którym mieszają się interdyscyplinarne, powiedziałbym, takie wątki i przez to ludzie rosną.
Mhm. Talenty, kompetencje.
I uważam, że jeśli miasto Kraków będzie takim synonimem takiej otwartości na intelektualne romanse, to będzie to naprawdę świetne miejsce do tego, żeby tak kiedyś dawno było takie miejsce twórcze, tak samo, żeby odtworzyć tą powiedziałbym, taką aktywną rolę Krakowa jakby na mapie Polski.
Mhm.
Zawsze był kojarzony z tą taką myślą nietuzinkową i uważam, że dzisiaj w tą stronę powinien też Kraków dzisiaj iść.
Miasto intelektualnych romansów, dobre, no prawie jak ten, jak hasło, jak spot reklamowy, no.
Tak, na przykład. No, tak jak spot reklamowy. Super, znowu mnie powiedzą, że jestem świetnym PR-owcem, ale dobra. <laughs> Jakby coś to mogę wziąć, tantiemy.
Okej, a czemu <laughs> tych intelektualnych romansów nie ma za wiele? Czy te miejsca są ograniczone? Nie masz takiego wrażenia, jakby, czy przestrzeń jest rzeczywiście tym, w co trzeba byłoby inwestować? Czy bardziej chodzi o fundusze? Czy bardziej chodzi o dane? Niektórzy mówią też, że gdyby Kraków upublicznił dane, to wtedy wokół miasta też mogłoby powstawać dużo firm, które miały swoje pierwsze wdrożenia.
Mhm.
Jak ty to widzisz?
Znaczy myślę, że coraz więcej jest inicjatyw, na przykład takich, powiedziałbym, open data, czy innych, które są związane z udostępnianiem takiej informacji publicznej, na tym można budować różnego rodzaju biznesy, czy też przedsiębiorstwa. Natomiast wydaje mi się, że to nie tyczy się również miejsc, bo też w Krakowie jest coraz więcej miejsc, parków i innych technologicznych, w których można się spotykać i tym podobne. Natomiast uważam, że powinny te inwestycje w te eventy, które są i które, nie wiem, łączą młodzież, edukują też osoby z liceów do wcześniejszego po prostu, wcześniejszej aktywności, czy zawodowej, czy innej, powinny się odbywać coraz częściej w różnych miejscach. I myślę, że to niekoniecznie chodzi o to, żeby one były cykliczne w jednym miejscu, tylko żeby dotykały różnych dziedzin Krakowa. I myślę, że takie otwarcie na innowacje, gdzie raczej steruje się trochę popytem i podażą tej innowacji, czyli z jednej strony zgłasza się pewnego rodzaju po prostu takie potrzeby lub bolączki, które się ma.
Potrzeby, podstawowe potrzeby, tak?
Czyli jakbyśmy dzisiaj przeszli po większości instytucji i prosili o wylistowanie bolączek, na które najwięcej po prostu idzie finansów, jeśli chodzi o inwestycje, to jest nawet z prostego dziennego życia człowieka w takiej instytucji, że na przykład Nie wiem, digitalizacja dokumentów, OCR-owanie tych dokumentów, żeby nie trzeba było przepisywać formularzy.
Mhm.
Dzisiaj to się wszystko robi automatycznie, kosztuje to niewiele, jak czasami nawet jest dostępne to w open source. Więc jakby z mojej perspektywy to jest jakby no różne rzeczy.
Ale też wywóz śmieci, gospodarka obiegu zamkniętego, tak?
Tak, i uważam, tak.
Komunikacja, jakieś aplikacje, które integrują, tak?
Więc ja myślę, że do tego trzeba podejść oczywiście kreatywnie. Być może trzeba podejść również tak, żeby te programy były prowadzone również tak multidyscyplinarnie pomiędzy uniwersytetami. Oczywiście wydaje mi się, że cały czas trzeba bardzo mocno zwrócić uwagę na ten transfer technologii z uczelni do biznesu, bo jednak wiele rzeczy nam umyka w tych szufladach, a często z takich rzeczy czy projektów, które ja przeglądam na swoim uniwersytecie, na swojej uczelni, mogłoby powstawać wiele świetnych firm za granicą, które byłyby świetnie dotowane i tym podobne, a tak naprawdę one trochę giną w takim chaszczu różnego rodzaju pracy i walki o punkty w tych wszystkich konkursach ministerialnych i innych.
No rozumiem.
Chociaż zmienia się też wiele w tym temacie.
No dobra, Jarku, trochę zaczyna już mocno wiać, więc musimy do puenty.
Mhm.
Kraków za 10 lat w marzeniach Jarosława Królewskiego. Czym będzie?
No moja żona chciałaby tam wrócić, więc jednym z głównych warunków jest to, żeby nie było smogu, więc o to na pewno warto walczyć i myślę, że to jest coś, co jest na wyciągnięcie ręki, jeśli będziemy mieć tak naprawdę skoordynowane działania. A przede wszystkim wydaje mi się, że Kraków powinien pozostać ze swoim takim magicznym przymiotnikiem, który jest często stosowany w wielu różnych przekazach, czy to marketingowych, czy dla podróżujących po całym świecie. Natomiast wydaje mi się, że to powinno być miasto, które dużo bardziej słucha mieszkańców, czyli używa tych nowych technologii, żeby podejmować decyzje trochę tak jakby z biciem serca mieszkańców tego miasta. I ja wam podam świetny przykład z Arabii Saudyjskiej. Ja wiem, że odległy, wiem, że bardzo trudny, ale tam jest jeden tylko KPI, czyli taki cel, który optymalizują aktualnie wszystkie ministerstwa w tym swojej wizji Saudi 2030, gdzie zbudować nowe miasto, w ogóle swój własny księżyc postawić, inne takie dziwne rzeczy. Jest szansa, że Synerise będzie brał udział w tym projekcie, biorą też w tym projekcie takie firmy jak Boston Dynamics, Google, Microsoft i inne. Natomiast to, co jest, wiecie, fajne, to czy nie tylko księżyc, tylko tam całe miasto, my w tej części dotyczącej data.
Zbudować księżyc to jest to.
Natomiast jednym z tych takich indeksów, które oni tam mają, pod które są podporządkowane wszystkie indeksy, jest tak zwany Index of Happiness, czyli taki indeks szczęśliwości człowieka. Ja myślę, że jakość demokracji jest zawsze powiązana z jakością życia człowieka, więc uważam, że nawet używanie narzędzi tych internetowych do podejmowania decyzji bieżących, nawet nie w formie referendów, ale takich, powiedziałbym, konsultacyjnych, Jest czymś bardzo istotnym i to w tą stronę moglibyśmy pójść na różnych płaszczyznach, po to, żeby dostawać ten feedback częściej dotyczący konkretnej instytucji, najbardziej palujących problemów, priorytetów, które w takiej polityce społecznej czy socjalnej można budować. I wtedy myślę, że te projekty będą bardziej dopasowane do potrzeb ludzi.
Czyli mówisz trochę o takiej zmianie przejścia z analogowego sposobu komunikacji między politykami a obywatelami na takie po prostu obopólne słuchanie.
Zdecydowanie tak. Tak, czyli takie obopólne słuchanie, bo wyjaśnianie decyzji, ale również jakby większy wpływ na te decyzje.
Mhm.
Myślę, że to jest możliwe. Wymiana tych informacji również jest możliwa. Oczywiście nie będę mówił o takich prostych rzeczach jak digitalizacja dokumentacji, urzędów i tych rzeczy, bo myślę, że każde miasto ma to w hierarchii swoich priorytetów. Natomiast tak, postawiłbym na ten Index of Happiness i uważam, że tak, i chciałbym, żeby po prostu było tak, że jest to jakby miejsce, w którym bardzo ceni się takie, powiedziałbym, nietuzinkowe, wyszukane osobowości i się szanuje ich pracę.
Kraków, miasto szczęśliwości.
I mówię tu zarówno o sportowcach, zarówno jak i artystach, jak i o ludziach wielu talentów, które w Polsce mogą być niszowe, ale na świecie bardzo mocno doceniane, bo jest dzisiaj wielu, nie wiem, młodych artystów, młodych ludzi, którzy mają pasję do jakichś specyficznych dyscyplin, nawet tych humanistycznych, ale z punktu widzenia rynkowego nie mogą ich realizować. Więc ja bym też bardzo mocno chciał o takie osoby zadbać i żeby również ta transmisja pokoleniowa w kontekście właśnie takich wartości gdzieś tam odbywała się na dużo bardziej, powiedziałbym, takim surowszym poziomie, czyli żebyśmy byli w stanie to dziedzictwo, czy to intelektualnie przemycać w takich codziennych, jakby myślę, że szablonach myślenia, ale też pewnego rodzaju, taki powiedziałbym, symbolach tego, czym Kraków był i czym ma być w przyszłości. Natomiast oczywiście mamy wiele do poprawy w infrastrukturze w Krakowie i inne rzeczy, o których chyba wszyscy wiedzą.
Ale tak naprawdę podstawową zmianę, którą opisujesz, to jest zmiana sposobu myślenia o wspólnocie.
Tak, myślenia.
Że ta wspólnota powinna być dużo bardziej inkluzywna, dużo bardziej otwarta na ambitne projekty, dużo bardziej zorientowana na jednostki utalentowane, a nie taka trochę zamykająca się wsobna, która tylko jest wokół jakiejś, nie wiem, państwa.
Tak, dokładnie. Tak, i zorientowania. Tak. W ogóle zorientowana na człowieka, na obywatela. I myślę, że jak wykorzystać te narzędzia, wszystko, co daje nam dzisiaj technologia, żeby ta the quality of life, czyli jakość życia mieszkańca Krakowa, była z nim w dużej mierze konsultowana. I uważam, że to jest coś, co da się fajnie zrobić. I od tego wszystko pójdzie już potem gładko.
Dobra, wielkie dzięki, powodzenia we wszystkich działaniach.
Bardzo dziękuję. Powodzenia.